Ej, halo!
Co jest?
Chłopaki, idziecie?
Co jest?
Miłosz, zobacz, strych jest otwarty.
Wow, udało ci się otworzyć! Brawo! Super, stary, naprawdę.
Co jest? Co tak krzyczysz? Co się stało?
Bartek, otwierałeś strych?
No nie, a po co?
Yy, to ty go nie otwierałeś?
Wszedłem przed chwilą na górę, wszedłem do swojego pokoju, patrzę, strych jest otwarty.
Yy, Bartek, otwierałeś strych?
Trochę dziwne. No nie no, jesteśmy sami, ja byłem na dole cały czas.
Ja też nie.
A ja tam nie zamierzałem wchodzić, dlatego że ostatnio zapukałem na strych na odcinku i nagle zaczęły migać żarówki.
Kurde. Faktycznie.
Było słychać, że ktoś tam mieszka na górze.
Jak to mieszka?
No w sensie, że chodził stary po tej klapie.
Jakiś duch.
Stary, i teraz są otwarte?
Teraz są otwarte i ja nie wiem, czy to sprawdzać. Nigdy jeszcze nie byłem na tym strychu, nie?
No chyba, stary, trzeba, nie?
No ale co, mamy ducha w domu?
No nie wiem, w sensie na pewno to nie jest Wiktor i Oskar, bo oni są teraz na wyjeździe jakimś, we dwóch. Na pewno to nie jest nikt z was, bo cały czas byliście ze mną.
Ja stary, nawet nie, chyba nie dosięgnął, żeby to otworzyć.
A ja nie mam sensu, żebym was teraz prankował.
Dobra, jesteśmy tu razem, wbijaj się na górę i zobaczymy.
Dobra, w razie czego, stary? Nic się nie w razie czego, stary, my szybko uciekniemy, także nie w ogóle się o nas nie martw, nie?
Tak.
Jak uciekniecie?
My będziemy bezpieczni, nie? Dobra, dawaj.
No to się cieszę w takim razie. Widzowie, widzicie ten neon za mną? On oznacza nic innego jak epicką akcję. Ponieważ z mBank oraz Visa mamy dla was konkurs. Można wygrać odświeżenie przestrzeni gamingowej o wartości pięćdziesięciu tysięcy złotych. Jeżeli chcesz się zgłosić, wystarczy, że klikniesz link w opisie i wypełnisz formularz konkursowy. Wystarczy tam opisać, jak według ciebie wygląda idealna przestrzeń gamingowa. Potem pozostaje już tylko czekać. Może to właśnie ty wygrasz i zapewnisz sobie konkretny upgrade swojej przestrzeni gamingowej w swoim domu. Widzowie, jeżeli u was w domu strych jest nawiedzony, to nie wchodźcie tam.
Jezu! A nie, uważaj, stary, jest mega dużo kurzu, nie? Mega uważaj.
I na pewno nie o trzeciej w dzień i na pewno, jeżeli jest tyle jakichś pajęczyn na waszym strychu i tyle jakichś starej gazety. Ile to ma lat? Nie widzę nikogo, tak wygląda strych.
Coś podejrzanego? Jakieś narzędzia zbrodni, stary? Albo jakieś...
O kurna, chłopaki!
Co, widzisz ducha?
Gorzej.
Co?
Chłopaki, ktoś mieszkał na naszym strychu.
No? Co? Przecież cały czas tu jesteśmy, nikogo nie widzieliśmy.
Są tutaj poduszki i koce. Macie.
Co?
Czyje to jest? O.
Przecież to stary, no, mój kot z mojego pokoju.
Ej, patrzcie, to jest antena, a tam dalej, patrzcie, jaki jest wielki ten strych. O kurna, nie, dzisiaj tam na pewno nie wchodzę. Przede wszystkim, że nie jestem pewien, czy to nie jest zasadzka. Sprawdzimy go całego kiedy indziej, widzowie. W każdym razie, fakty są tylko takie. Ktoś mieszka na naszym strychu i nie wiemy, kto to jest, nie?
Może zamknijmy to, co? Będzie bezpieczniej.
Ej, chłopaki, a co jeżeli to po prostu Oskar, tylko nie wiecie, on nie ma na razie swojego pokoju.
Nie no, gadałem z nimi dzisiaj.
No przecież nie ma ich od dwóch dni chyba.
No.
Stary, to brzmi jak bardzo dobry prank ogólnie, nie? Ej, wyjeżdżamy nad morze, więc nas na pewno nie będzie i wcale nie będzie nic podejrzanego na strychu.
Miłosz, to nie jest to. Zobaczmy, czy coś nie zniknęło z mojego pokoju.
Faktycznie, sprawdźmy.
Pies robot jest, a on jest najdroższy.
Perkusja w szatni.
Perkusja i gitara jest, stary. Ja bym grał w pierwszej kolejności tą gitarę.
To jest naj... Okej.
Jednej pałeczki nie ma, ale to chyba nie to.
Czyli mamy włamywacza.
Koniecznie.
Nie no, to na pewno nie to. Zobaczmy, czy coś z moim kompem nie zrobił.
O, może jakieś ci pliki mógł usunąć, stary, czy coś.
Co? Uwaga. Ucieczka z warszawskiego więzienia.
Co?
Co?
Dzisiaj o godzinie trzecia trzydzieści trzy nad ranem ktoś uciekł z warszawskiego więzienia. Jest to najprawdopodobniej więzień znany pod pseudonimem Prześladowca.
Prześladowca?
To ten prześladowca?
Miał on odsiadywać wyrok piętnastu lat pozbawienia wolności.
Jaki prześladowca?
Stary, myśmy go nie widzieli bardzo długo przecież.
I to jest on, w sensie on ma znowu tą samą maskę. W sensie czemu nie dali jego prawdziwej twarzy, tylko znowu tą maskę?
Może to jest jego prawdziwa twarz już teraz, może mu wrosła.
No ale kto to jest?
Mega pokręcony. To był ziomek, który bardzo z nami zadzierał, który za nami poleciał do Grecji.
Bartek.
To jest mega porąbane.
Faktycznie.
Grecji?
Nie chcę was straszyć, ale teraz jest w naszej chacie.
Nie wiemy tego, stary.
Nie no, stary.
A kto by sprawdzał na temat prześladowcy inny?
Stary!
Łączysz kropki.
Nie, to jest zbyt po prostu niemożliwe, nie? Że po prostu otworzył się strych, fakt.
No dobra.
Ktoś tam rzucił poduszki, dobra, może ktoś sprzątał.
Ktoś wyszukał sprawę ucieczki prześladowcy z więzienia, o czym my nawet nie wiedzieliśmy?
E.
No ja nie szukałem.
No dobra, to akurat podejrzane.
Albo to był prześladowca, albo osoba prześladowana przez niego.
No dobra, stary, no to...
Są dwie opcje. On może być cały czas gdzieś w tej chacie. Halo?
Sprawdźmy.
Ej, patrz! Ktoś nawalił Frediemu, stary. Freddy nie ma głowy. Wcześniej on miał głowę.
On często tracił głowę. Cicho, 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 cicho. Co tu? Może być za tym, za, za tym może być. Nie ma go.
Chyba go nie ma. Ej, czekaj.
A zobacz, okno otwarte jest!
Okno jest otwarte, no.
O kurde, a co jak on, stary, umie biegać po ścianach jak Spider-Man?
Nie wiem i nie wiem, po co ktoś by otwierał okna, tak szczerze mówiąc.
Stary, mam gorszą wiadomość. Brama jest otwarta.
Brama jest otwarta? Dobra, to jest wyjątkowo dziwne. Jestem prawie pewien, że zamykaliśmy bramę, co nie?
Tak.
Eee...
Ej, mam pomysł, stary, jeden.
No.
Stary, wiesz co mamy w bramie?
Co mamy w bramie?
Domofon.
Monitoring.
Kamera zainstalowana.
Wszystko się nagrywa. Każdy, kto wchodzi, tego widać. Okej. O kurde, patrzcie!
To jest on! Naprawdę! Stary, ja nie wierzyłem w to!
To jest dokładnie ten typ. On wszedł przez bramę.
Niemożliwe.
Wszedł przez bramę, nie?
O, kiedy to było?
A właśnie, kiedy to nagrał?
Siódma nad ranem.
Nad ranem.
A jest?
Jest jedenaście godzin później, chłopaki, prawie.
Czyli on serio mógł tutaj sobie, stary, urządzić.
Przez cały dzień tutaj siedzi i się urządza.
On mógł sobie urządzić normalnie domek, tutaj wszystko.
Musimy, musimy to zamknąć, panowie, bo...
Dobra, dawajcie, zamykajcie to.
Tak, zamykamy to. Ale to, co jest najważniejsze, to musimy przede wszystkim zobaczyć monitoring. Ej, właśnie, jak on to otworzył? On musi być jakiś wielki.
I tak, on stary chyba jest ogromny.
Patrzcie, my musimy...
Dobra, chyba siedzi.
Ale to jest straszne. Sprawdźmy monitoring. Zobacz, to jest moment, w którym już przeskoczył przez bramę.
No.
Idzie powoli, rozgląda się w każdą stronę. To oznacza, że wie, że może być obserwowany.
Ty, ale zobacz, chyba idzie w stronę jakichś okien. Tak, pod okna podchodzi.
Tak, on patrzy, czy ktoś jest w domu, czy może tutaj wbić.
Mhm.
Poszedł dalej wokół chaty i idzie w kierunku pokoju Wiktora.
Tak, jest przy tym dużym jego oknie tarasowym.
Okej, mam nadzieję, że tym razem chłopaki zamknęli okno. Ostatnio Oskar wyszedł z domu i zapomniał zamknąć balkonu, nie? Mając takie sytuacje, że mamy na przykład coś takiego, mamy dużo sprzętu i tak dalej, a on nie zamyka okien. Dobra, ale...
Stary, gdzie byśmy się nie wyprowadzili, tam zawsze coś się dzieje, nie?
Ty patrz, on teraz patrzy przez okno w pokoju Wiktora. Dokładnie wszystko obczaja, czy może tutaj się zatrzymać.
Mhm.
Dobra, tutaj już sobie poszedł dalej. Gdzie jest następna kamera? Okej. Następna kamera, godzina siódma szesnaście.
Bo od kuchni, od kuchni to wejście.
Tak, to jest wejście od kuchni. Otwarte!
Czyli Oskar ja tradycyjnie pewnie zostawił.
Czyli jak wyjeżdżali na wyjazd, to pewnie wyszedł Oskar sobie tarasem i zapomniał zamknąć tarasu, nie?
Standardowo.
Trzeba będzie do niego zadzwonić. W każdym razie łazi po kuchni, Teraz...
Obczaja.
Ej, patrz, znalazł nasz sekretny pokój w kominku, czyli wiemy, żeby tam się przed nim nie chować, bo już wie, że on istnieje.
Mhm.
I Miłosz, on wszedł do twojego pokoju.
O nie, rozwalił mi coś?
Nie, no chyba nie. On patrzy tutaj pod kołdrą, pod twoim łóżkiem, sprawdza trochę zakamarki.
O, czekaj, idzie chyba do tej łodzi podwodnej twojej.
Tak, jest w łodzi podwodnej teraz?
O nie, żebym się nie zniszczył tam!
Chyba nic nie znalazł i się trochę wkurzył, wiesz?
No ale to czego on szuka? Skoro tam są drogie rzeczy i tak dalej, no to skoro tego nie chce, to czego on chce?
Dobre pytanie w sumie, nie wiadomo.
Przecież jest w naszej chacie, jest sam.
Stary, nie możesz jakby zakładać, że on jest mądry, nie? Pamiętaj, że to jest...
Czemu nie uciekł z więzienia? Musi być mądry.
Stary, może po prostu w więzieniu są jeszcze głupsi ludzie niż on, nie wiadomo.
Mam wrażenie, że ciężko jest uciec z więzienia, nie? Mm. Ej, wchodzi na górę, zobacz. Okej. Pierwszy jego przystanek to nie jest strych, tylko kino, no.
Od razu po lewej.
Patrz, poszedł do Frediego i się z nim teraz nawala!
Pewnie myślał, że to ktoś.
Ej, to on to zrobił, mieliśmy jednak rację.
Dlatego nie miał głowy, Freddy! Ty miałeś rację, stary. O nie.
Kurde. Wiecie, ja go ostatnim razem widziałem, jak znalazłem jakąś katanę ogólnie. I nie wiem nawet, gdzie jest teraz ta katana, którą znalazłem i nie wiem, co to była za sprawa. Dobra, mniejsza o to.
A to nie, a nie było w Grecji ostatni raz? On nie był w Grecji.
A, jeszcze był w Grecji potem.
On był w Grecji ostatni raz, stary.
I w Grecji co chciał? W Grecji Riddler go przysłał, no.
Riddler go przy...
Ej, ale zobacz, to on trafił do więzienia razem z Riddlerem, pamiętasz?
No tak, no, no tak.
Antyterroryści zabrali Riddlera na naszych oczach.
Stary, tam wtedy dużo postaci trafiło, nie? Pennywise chyba też trafił wtedy.
Możliwe, możliwe, ale no to wiemy, że teraz kończy się sielanka, dlatego że teraz oni wszyscy będą pewnie uciekać po kolei.
Mhm.
Wszedł za kurtynę w każdym razie i tam chyba nic nie znalazł, otworzył okno. Ej, to on musiał podglądać ludzi, to jest w końcu prześladowca. Pewnie patrzył z okna, czy ktoś tam łazi i wybierał kolejną osobę, na którą chce napaść albo coś takiego.
No.
Wyszedł, ale nie wchodzi do żadnego pokoju, zobaczył strych.
Mhm. O, stary.
Ej, ale zobaczcie, skoro on otworzył sobie ten strych i tam naznosił tych wszystkich rzeczy i go nie zamknął, to oznacza, że chciał tam na dłużej zamieszkać, tak żebyśmy o tym nie wiedzieli.
Tak. Że my go jakby trochę zaskoczyliśmy, nie?
Nie spodziewał się, że tak wcześnie wrócimy. Chwila. Czyli go tutaj nie ma i wyszedł w pośpiechu?
Czyli co, może... Tak, może zobaczył właśnie, że przyjeżdżamy i gdzieś uciekł.
Zobaczcie, on jest w salonie i bierze poduszki teraz na strych.
Mhm.
Wyje sobie gniazdo, faktycznie.
Tak, urządza się, no.
Tak, to jest to, co znaleźliśmy na górze dokładnie.
I wnosi je na górę chyba, tak?
No tak, no do, na strych to bierze.
Wszystko wniósł na górę, no.
Co za obrzy... Co za obrzydliwy ziomek.
I teraz...
Ej, dobra, skipnij, stary, z pół godziny do przodu. Co się dalej z nim stało?
Dobra, pół godziny. Znowu zszedł ze strychu.
I wychodzi na dwór, tak?
Ej, on ukradł go karta.
Co?
Wsiadł w gokarta i odjechał, stary.
Co za wariat?
Dobra, chłopaki, jest jeden sposób, żeby się dowiedzieć, czy on teraz jest na tej chacie, czy nie. Sprawdzić, czy gokart jest, czy nie na podjeździe. Ale swoją drogą też, że gokart nie był schowany na chatę, to jest zupełnie inna gęstość, nie?
Co jest?
Nie ma. Tutaj też nie ma. No nie, no nie wrócił. W sensie ogólnie to jest dobre info, chłopaki, nie?
Wcześniej był tu. Chyba byś dostał powiadomienie też na telefon, że ja wrócił, nie?
Tak, bez kitu, byśmy zobaczyli na domofonie. Masz klucz do bramy?
Mam.
Zamknijmy teraz bramę, stary.
Coś nie działa. Dobra, zamyka się.
Dobra, zarąbiście.
No to jesteśmy bezpieczni.
Ale to pytanie brzmi, co teraz robimy, co nie?
Myślicie, że... Właśnie myślicie, że jesteśmy bezpieczni?
Ej, chłopaki, chłopaki, chłopaki! Tutaj, tutaj, tutaj.
Ej, chyba nas nie widział, dawaj.
Dobra, chłopaki.
No.
Co on robi?
Chodzi do nas na chatę, chodzi do domu.
O kurde. Ej, dobra, wiecie co? Po pierwsze, to zauważyłem, że nie ma stroju więźnia.
Tak, przebrał się.
Przebrał się.
Przebrał, czyli on pojechał w stroju więźnia, bo uznał, że nie może być w stroju więźnia, bo to przypałowe. Przebrać się i tutaj wrócić?
No chyba każdy by tak uznał.
Skąd on ma tam te ciuchy w ogóle?
Nie wiem, stary.
Czy on miał ciuchy psychopaty, widzieliście to?
Może komuś ukradł, innemu klaunowi na ulicy.
Czy on był w sklepie psychopaci kropka p l jakimś? Dobra.
Ale co, wchodzimy o kuchni? Bo tu jest otwarte.
Tak, zobaczmy, co on teraz robi.
Widzicie go?
Jest tam, jest tam.
Schowaj się, Miłosz, schowaj się.
Stary. Otwiera lodówkę. Po co on to robi?
Co, głodny jest?
Ciszej, ciszej, chłopaki. Co? Co się stało?
Wrócił się w moją stronę.
Miłosz, to jest przypałowe.
Stary.
Weź, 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 weź.
Może go przestraszymy albo coś.
Ej, patrzcie, wchodzi na górę.
Gdzie jest?
Ej, pokaż, pokaż.
Chyba nas nie widział, co?
Ej, nie widział nas, chłopaki, ale widzi, że strych jest zamknięty, dawajcie. Słuchajcie, mam wrażenie, że musimy zrobić bazę gdzieś w środku tego Minecrafta, nie?
O kur...
Że to jest nasza jedyna opcja. Masz to.
Może spróbujmy się go jakoś pozbyć.
Nie mamy szans. Chodźcie tutaj, patrzcie, co zrobiłem.
Czy to jest? O!
Okej, tutaj jesteśmy bezpieczni.
Tu nas na pewno nie znajdzie.
Teraz pora w takim razie zareagować na ten monitoring, nie? Zobaczymy, co on robi po tym, jak się dowiedział, że po prostu ktoś był w chacie i wie, że on tutaj jest. Patrzcie, on wpadł w jakąś furię, zaczął skakać, zaczął po prostu wywalać rzeczy, które są obok. Co jest?
Całą kanapę rozwala.
Teraz bił do mojego pokoju, okej? Przeszedł przez kibel tam do samego końca.
Mhm.
Wszędzie szuka po chacie. Okej, zajrzał do jednego pokoju, zajrzał do drugiego i zbiega na dół. Zajrzał do bazy w kominku.
O kurde, to jest mega blisko.
Zajrzał do bazy teraz za szybą.
Jest tutaj? Nie widzę.
Jeszcze nie, ej, zamknij garaż teraz, Miłosz.
Dobra, zamykam.
Dobra, to jak będzie zamknięty, to dużo będzie większa szansa, że nas nie znajdzie, co nie?
Mhm, dobra, zamknięte.
Okej, dobra. Ej, on wyszedł właśnie drzwiami. Schowaj się tutaj, Miłosz, schowaj się. Na monitoringu go nie widać, ale tak jakby szedł znowu dookoła domu.
Stary, właśnie się zorientowałem, obczaj. Tu jest okno wielkie.
Schowaj się tu, schowaj się tu, stary. I co, idzie tam?
Nie wiem, nie widzę nic. Jest, chyba. O kurde.
Przeszedł tędy, stary.
Przeszedł, szukał, szukał nas cały czas.
Co jest? On wraca, możliwe, że nas usłyszał?
O kurde, o kurde. Stary.
On tutaj patrzy.
Schowajmy się jeszcze bardziej. Stary, musimy się schować. Chyba na...
Bardziej już nie wejdziemy tutaj do środka.
Tak.
Nie wiem, pod ziemię.
Chyba poszedł ogólnie, nie?
Ja pierniczę. Musimy tutaj przez chwilę po prostu wytrzymać. Ej, mam jeden pomysł. Pod wieżą trampolin jest głośnik zostawiony, bo go zapomniałem zabrać.
Dobry po...
Puszczę dźwięki policji. Skoro on jest poszukiwany, to może tego po prostu wiecie. Wyproszę. Okej, czekajcie, czekajcie. Co co jest?
W końcu twoje stare bałaganiarstwo na coś się przydało, nie?
To prawda, no. Police sound.
Sound.
Okej, takie coś będzie git?
No na pewno.
Mega dobre.
Dobra, czekajcie, to robię przez Bluetooth. Aż tutaj to słychać.
Ale słychać głośno. Widzimy go?
Chyba nie widzimy. Czekajcie, zobaczę na monitoringu. Ej, chłopaki, brama ogólnie znowu jest otwarta, co oznacza, że on ma klucz od bramy. I znowu ukradł mojego gokarta i wyjechał.
Walić tego gokarta, grunt, że pojechał gdzieś.
Mordo, musimy odzyskać go-karta. Wiesz, ile on kosztuje? Tylko jak to zrobić? W sensie udało się go wykurzyć, no ale nadal nie mamy go-karta. W sensie na szczęście nasze go-karty mają G P S a, no bo wiadomo, można łatwo je ukraść.
Mhm.
No więc co? Teraz musimy śledzić po prostu go na G P S ie i odbić naszego go-karta.
Tak jest.
Więc ja już jestem przygotowany, mam tutaj taką kamerę, żeby było widać, co robię. I wziąłem hulajnogę, dlatego że ukradł go-karta.
Ej, stary, patrz, on tam jedzie.
Co?
Tak, to on!
W każdym razie mam jego lokalizację, więc będę w stanie go śledzić, jeżeli się gdzieś schowa. W takim razie włączamy to. Dobra, widzowie, ja lecę.
Powodzenia.
Ej, zobaczcie. Jest tam. Czy on na mnie patrzy? Czy go... Chwila. Tak wjadę w krzaki trochę, żeby mnie nie widział. Okej, okej. Ej, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Tam jest. Dokąd on może jechać? I po co mu mój gokart? Ej, patrzcie. On wjeżdża. O kurde, wjeżdża w krzaki. Dobra, żeby mnie nie zobaczył, to ja też wjeżdżam w krzaki. O, co jest? Kto tak jeździ hulajnogą, widzowie? O kurde. Co ja robię? O! Pytanie brzmi, gdzie jest prześladowca? O kurde, ej, coś chyba widzę. Patrzcie. Dobra, zostawmy to tutaj. Zobaczcie, on tutaj zostawił go-karta. Pytanie brzmi, co on robi? Ej, chyba jest tam w krzakach. Czy on tutaj ma jakąś swoją bazę? Wchodzi coraz bardziej w głąb lasu. Ej, na pewno tu ma kryjówkę. On przechodzi na drugą stronę. Czy tutaj coś jest za lasem? O kurde. Muszę być bardzo cicho. Co on tutaj robi? Czy on ma jakieś poukrywane rzeczy w pobliżu naszej okolicy? Wiecie co? Ja muszę wracać. Nie wiem, co on tutaj robi, ale mam wrażenie, że może mi się udać uciec go-kartem. Tylko co z hulajnogą? Bo mam teraz dwie rzeczy naraz. Zobaczcie, przyczepiłem tutaj teraz hulajnogę do spoilera. To w miarę się trzyma. O, i jeździ razem, jak widzicie. W takim razie o, wsiadamy i zobaczmy, czy uda nam się dojechać do domu. Będę jechał wolno, żeby hulajnoga nie odpadła. Dobra. O nie, ej, to on! O kurde, a! Goni mnie, goni mnie! Czy hulajnoga mi odpadła? O kurde, jakie doły! A! O, widzowie, ledwo! Jest tuż za mną! Widzowie, to jest przerąbane. To nie jest dostosowane do jazdy po takiej przestrzeni. Jesteśmy w chacie! Chłopaki! O, czy on tu jest? Chyba nie widać go. Chłopaki! Chłopaki!
Co jest?
Mordo, ukradłem przed chwilą mu go-karta. Jest na naszym podjeździe, on mnie stary gonił, ale teraz się rozpłynął.
Co?
Nie mam pojęcia, co się stało z prześladowcą.
O kurde, a gdzie, a hulajnoga?
Hulajnogę holowałem go-kartem.
Co? Dobra.
Stary, ledwo, prawie się odczepiła.
Ej, czyli mamy go z głowy?
Nie mam pojęcia. Ej, Bartek, Co ty na jakieś Hawaje jedziesz?
Nie możemy...
No, tak stwierdziłem, że będzie lepiej.
Ty się już na, na podróż...
Chwila! Czy on już się spakował, jedzie na Hawaje, jak tylko raz zobaczył prześladowcę?
Mogło tak być.
Dobra, chłopaki, co możemy teraz zrobić, nie? On się jest wkurzony, że mu zabrałem go karta. Ma tam w lesie jakąś swoją bazę, widziałem, że coś chowa do skrzynki w środku lasu.
Może bramę zamkniemy.
Możemy zacząć, to ty zamknij bramę w takim razie, a my... No, na pewno trzeba zamknąć strych, bo on ma tam nie włazić i ma nie spać na naszym strychu, ale ogólnie nie wiem, może pułapka, jakiś fort czy coś takiego?
Co robimy? No... Stary, naszpikujmy bramę kolcami, nie?
O, wszystko naszpikujmy kolcami.
Dobry pomysł. Masz kolce jakieś?
Nie, i pytanie brzmi, czy on już tutaj jest na chacie. O kurde.
O, cholera.
Co to oznacza? Patrzcie, to on! Czego ty chcesz? Tylko się patrzy i nic nie mówi. Czego chcesz?
To nie
To jeszcze nie koniec. Co? Co? Walnął?
Walno i koniec.
Co jest? Czy on nam rozwalił domofon? Popsuł się!
Chyba tak.
Co jest? Ale czekaj, to zobaczmy, czy tam stoi dalej chociaż.
Nie ma go.
Patrzcie, tutaj go nie ma, tutaj też nie. Kurde, nie mam pojęcia. Więc chwila, to jeszcze nie koniec, ale może teraz ma coś do załatwienia, nie? Że może teraz zostawi nas w spokoju.
Stary, ściągnie kumpli, którzy też uciekli z więzienia.
O nie, bez kitu ich może być więcej. Dobra, widzowie, ja się z wami żegnam. Jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych odcinków, to zostawcie łapkę i subskrybujcie z dzwoneczkiem. Takim dzwoneczkiem. To by było na tyle. Na razie.